Oto chwila prawdy. Zaraz się dowiemy, co kryje podłoże.
Chyba...
O!
Znak zapytania! Kartka z znakiem zapytania!
Kartka znak zapytania.
Ale sztos!
Ty, i to będzie ustawione, powiedzą.
Powiedzą, powiecie, że to jest ustawione.
Ale ni chuja.
Ale to nie jest ustawione, to się dzieje naprawdę. Co ta kartka skrywa?
Oznacza.
Może to jest...
Ej, ale faza, karta z znakiem zapytania.
<laughs> Może to jest mapa do skarbu. Słuchajcie, to się dzieje na naszych oczach.
Ej, ale jazda. Ty, no jakaś jazda.
A, siedemnaście.
Czytamy. If you find this letter, please write an email to Ouska at Seznam.
Małpa.
Ale faza.
Dobra, <laughs> dalej. Yy, kolejna data.
So, I found this.
Szósty. Poczekaj, poczekaj. Szósty czy siódmy? Szósty. So I found this letter and I wrote her. Now you have to write me here. Okay, I looking forward. Czwarty, siódmy. And now we found this letter. We <laughs> hope you have a nice trip. Have a great time.
Ej, ej.
Anna, five years.
Ej, czyli ziom, ziomble, co tu byli, po prostu odmalowali ten list i się wpisywali.
Tak. To jest jak, to jest jak,
Kurwa, zajebiste.
Ale faza, ja pierdolę.
to jest jak y, kapsuła czasu.
No nieźle. Nie, no nieźle.
Kapsuła czasu. dwudziesty dziewiąty. And now I continue this game. I wrote to everyone and to write to me you will have to search more. Ha ha ha. Look in the mug next to the reindeers.
Nie no, powiem ci, że niezła jazda.
Jestem podjarany jak małe dziecko.
Nie, tu nic już nie ma.
Po drugiej stronie nic nie ma.
Ej, teraz my musimy to napisać.
My musimy napisać.
Teraz my musimy to kontynuować.
Tak.
Ktoś ma długopis?
Wow.
Ja pierdolę.
Ej, ale faza, ale nie, dawaj te numery.
Tego się nie spodziewałem.
Musimy do nich napisać.
Wyślemy teraz y, maile i napiszemy swoją historię. To się dzieje na grubych tripach. Tylko!
Grube tripy!
Mu!
Prosimy obserwacje. Grube podłoga tripy, podłoga N O.
To nie jest reżyserowany, ziomeczki.
I zapraszamy na fanpage.
Wow.
Grube tripy.
Wow. Znak zapytania jest po tej stronie, więc my swoją sentencję napiszemy po drugiej, żeby móc zostawić tą kartkę w taki sposób, jak była zostawiona. Eee, zostawimy swoją pamiątkę. Oczywiście napiszemy do tych wszystkich ziomków yy, na maile, odpiszemy im i, i, i napiszemy swoją wiadomość.
Siemanko, poranek. Właściwie dopiero teraz widzimy, jak tutaj te okolice, bo jak już jechaliśmy, to było bardzo już ciemno i nie było nic widać. No i tak, jesteśmy w Dovre Gudbrandsdal. To jest taka miejscówa, gdzie można sobie chatkę wynająć i ten bardzo fajnie jest tu. Zobaczcie sobie. Tam skąd przyjechaliśmy nie ma jeszcze śniegu, nie? Tu już jest totalna zima. No i tak, tam mamy Rondane. Najstarszy park narodowy norweski. A tutaj mamy Dovrefjell. Będziemy starali się dorwać właśnie woły piżmowe. Musimy jechać w tamtą stronę. Około dwudziestu kilometrów do Kongsvold. <clears throat> No i tam wybieramy się na, na zachodnie stoki. Od, na zachód od rzeki Driwy. Tam podobno moskusy, czyli woły piżmowe, najchętniej się pasą. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. No, często, często w Norwegii można takie regionalne trochę to już jest sympatyczne trole. No, ten jest niezły. Zobaczcie sobie. Też, no bo klimacik jest niezły tutaj, w tej miejscówie. Faska. Ja lecę tam. Zapłacę za, za kimanko. Dowiem się, czy mają kawkę. Chyba mają. No i zbieramy, pakujemy manżur do fury i zbieramy się.
Właśnie oga- ogarnęliśmy się. Będziemy zaraz wyruszać. Najpierw jedzie, idziemy na kawkę. Niosę słodkości. I w tym momencie idziemy schować skarb, o którym pisaliśmy w liście.
Nie powiemy gdzie, nie powiemy jaki.
Dokładnie.
Ci, co tu odwiedzą to miejsce, przeczytają list, będą wiedzieć.
Siemanko. Jesteśmy już przy szlaku, zaparkowaliśmy, jesteśmy przy szlaku. Tak to wygląda. Rozpoczyna się przy... No idziemy tym krótkim. Rozpoczyna się przy, przy stacji w Kongsvold. Ogólnie tak, jeśli, jeśli chcesz zobaczyć woły piżmowe, no to jest bardzo dużo takich e, opcji typu przewodnik i tak dalej. To kosztuje pięć tysięcy dwieście za pięć tysięcy dwieście koron za, za oprowadzenie. No i reklamują to tak, że No masz niemalże stuprocentową gwarancję na to, że, że te woły zobaczysz, tak? Ale no możesz wybrać się sam. Ja myślę, że bardzo, bardzo jest bardzo prawdopodobne, że jeśli kupisz takiego sobie usługę przewodnika, to zaprowadzi cię on właśnie na, na ten szlak. Nazywa się to szlak piżmowy. Są dwa warianty. Jeden jest długi, drugi krótki. My idziemy tym krótszym. Mamy nadzieję spotkać. No i zobaczymy, co dalej. Może jeśli nam się nie uda, to może przedłużymy to, ten wypad i, i będziemy schodzić już szlakiem właśnie tą dłuższą wersją. Jeśli jednak je spotkamy tu, no to z, postaramy się zdobyć szczyt Högsnytta. Niektóre źródła mówią, że trzeba być uważnym, bo czasem można je spotkać i w tym lesie, jak sobie coś tam dłubią czy szukają jedzonka. A ogólnie trzeba jakby wypatrywać ruszających się kamieni. I to są podobno właśnie moskusy.
Ziomeczkowie, doszliśmy do przepięknego punktu widokowego. To nie jest jeszcze sam szczyt, ale wyobraźcie sobie teraz, dojeżdżamy autami. Oczywiście jak już jest cieplej, bo na razie jest y, minus siedemnaście, więc jest bardzo zimno. Na wiosnę albo lato dojeżdżamy autami, bierzemy śpiwory, e, namioty, rozbijamy tu sobie kemping, czego więcej potrzeba. Idziemy na górę, zobaczymy, czy uda nam się upolować i znaleźć jakieś zwierzę.
Ja wiem, czego potrzeba nam.
Czego?
Grillika.
I jajeczniczki. Dobra, chodźcie na górę.
No. Mały pit stop. Zrobiliśmy sobie na wypicie herbaty ciepłej, żeby się troszkę ogrzać. Dominik z Pawłem usłyszeli jakiś dźwięk tutaj za, za tym wzniesieniem. Yy, więc troszeczkę się rozglądamy, troszeczkę jesteśmy ciszej. Być może jak wejdziemy tam wyżej, coś uda nam się zauważyć. Liczymy na to.
No, śnieg zaczyna się robić coraz bardziej grząski. Zobaczymy, ale tam wypatrzyliśmy tabliczkę prowadzącą dalej szlak. Zobaczymy. No, do stąd, tu dopiero jesteśmy przy tym punkcie, gdzie się wchodzi na, na Högsnytę.
Tutaj przeszliśmy ten kawałeczek.
Tak, dwa i sześć za nami.
Tu jest szczyt, prawda?
Tak, jeden cztery do szczytu. My chyba pójdziemy tutaj jednak. Tędy i wrócimy drogą tej części. Nie będziemy szlaku robić, bo...
Czyli dochodzimy do Grønbakken i ewentualnie jak się uda, to
Tak.
Łapiemy stopa.
łapiemy stopa do samochodu.
Tak jest.
Zobaczymy, będzie przygoda. Lecimy dalej.
Tam jest Högsnyta.
Ten szczyt tam, tak?
Tak.
Tak.
No i dobra, to lecimy.
Niestety, praca youtubera jest ciężka.
Korzystając z okazji pierwszego pit stopu jedzeniowego, troszkę o tych wielkich piżmowołach. Inaczej wołach arktycznych, a z języka Pokemonów Piloswine. Kto wtajemniczony, ten wie. Główne występowanie Ameryka Północna, Alaska, Kanada, tego typu rejony. Jeszcze przed pierwszym zlodowaceniem występowały zarówno w Europie, jak i w Azji, a niestety zostały do reszty powystrzelane. Dopiero teraz następuje, nastąpiła już właściwie res, restytucja, o ile dobrze pamiętam to słowo, gatunku, czyli ponowne, e, no, ponowne pojawianie się tych gatunków tutaj e, również w Europie, dokładnie w Norwegii, w Parku Narodowym Jak się mówi na ten park?
Dovrefjell!
W Parku Narodowym Dovrefjell, w którym jesteśmy i w którym próbujemy je znaleźć. Zbliżamy się do miejsca, w którym jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że uda się może z pewnej odległości je wypatrzeć. Jeśli o piżmowoły chodzi, nie są niebezpieczne z reguły, o ile nie zbliżymy się do nich zbyt blisko. Na informacji turystycznej napisane było, że bezpieczna odległość to dwieście metrów do dwustu metrów. W momencie, w którym piżmowół zaczyna albo tupać o ziemię, albo uderzać rogami o jakieś krzaki czy coś takiego, albo parskać tak mocno, to wiadomo, że trzeba się powolutku wycofywać. A jeżeli widzimy piżmowoły gdzieś z dalekiej odległości, to najlepiej nie podchodzić za blisko i omijać to stado, które się widzi, obserwować tylko z daleka.
I jeszcze jak idzie w twoją stronę wół piżmowy, to nie yy, reagować agresywnie na to i uciekać, tylko powoli odchodzić.
No, można to porównać trochę do spotkania niedźwiedzia. Też nie można od razu uciekać, bo będzie gonił.
Idziemy, idziemy i ani jednego piżmaka. No nie wiem, przed nami jeszcze jakieś dwa i pół kilometra. No i tutaj podobno są najczęściej, no ale zobaczymy.
Zostało kilkaset metrów do, do drogi, do końca tej zachodniej części szlaku na wołów. Jak nie, nie było widać taki, nie widać ich dalej i zdaje mi się, że chyba jednak dzisiaj nie będziemy mieli szczęścia, żeby je zobaczyć. Ale no warto było i tak tu się wybrać ze względu na te widoki, które, które widzieliście. Które pokażemy wam też na, na filmie. No i nic, chyba będziemy musieli po prostu wrócić tu innym razem, może latem. Wybierzemy się też na któryś szczyt. Ale warto było i tak.
Dobra, skoro grube tripy, to musi być i próba grubego zakończenia. Mamy cztery kilometry do parkingu, na którym stoi nasza fura. Idziemy trasą. No i spróbujemy złapać stopa. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda i czy się uda. Chociaż jeden z nas mógłby się załapać, żeby dojechać do auta i po nas zawrócić. Więc zobaczymy. Jaja, jaja jak berety.
Coś mi się wydaje, że jak na złość przez cztery kilometry nikt nie będzie jechał.
Nie, to nie jest możliwe. Ale patrz tam. No jedzie. Jedzie, zobaczymy.
Zatrzymuję się.
Myślisz? Pan, zatrzymuje się. No i udało się. Pierwszy pan się zatrzymał.
Thank you very much.
Thank you, sir.
You're welcome.
Bierzesz kamerę?
Nie, lecę chyba.
Dobra, to powodzenia, czekamy na ciebie. Thank you, sir.
Yeah, I will back with them and we are going.
Thank you, sir.
Może następnego kupię, nie?
Na razie, ziomeczku, wróć po nas.
Hello.
Udało się, ziomeczek pojechał po auto. W sumie łatwo poszło.
Tutaj kończy się nasza przygoda w Dovrefjell na safari moskusów. Niestety tym razem nie udało nam się spotkać żadnego woła piżmowego, ale mamy plan jeszcze tutaj kiedyś wrócić. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę i komentarz oraz udostępnij go dalej w świat. A my, cóż, nie możemy doczekać się już kolejnej, emocjonującej wyprawy. Cześć!